Wydaje mi się, że raczej e, nie jesteśmy w tej czołówce kulturalnych kierowców. A tak jak wspominałam, żyjemy coraz szybciej, coraz bardziej nam się śpieszy, więc wydaje nam się, że jeżeli nie przepuścimy kierowcy, który, który jest tutaj, próbuje nam się włączyć em, z pasa ruchu obok, to będziemy gdzieś szybciej, tak? Często trąbimy na innych, nie dajemy kierunkowskazów, wpychamy się, co powoduje moim zdaniem dosyć dużą też frustrację w samochodzie i tak naprawdę psujemy sobie nawet, e, nawet tą przejażdżkę. E, Ale tak jak wspominałam, raczej do kulturalnych kierowców jeszcze nie należymy. To się powoli chyba zmienia, bo coraz więcej widzę mm, osób, które, które jednak e, pomagają sobie nawzajem, e, tak w cudzysłowie, w tym, e, w tym ruchu. No ale to nie jest to, co pewnie czego oczekujemy, co byśmy chcieli osiągnąć. Ja na co dzień mieszkam w Warszawie i powiem szczerze, że tam co czasami widzę i też jak widzę, jak osoby przyjeżdżają do Warszawy, są zszokowane tym, jak tak naprawdę każdy się wpycha na te centymetry, na te milimetry, nikt nikogo nie przepuszcza. Jeden macha ręką, drugi słychać, że, że tak powiem, e, coś już gada na e, kolejną osobę. A po co?
A co panią y, denerwuje na drodze? Jakie zachowania, jakie sytuacje?
E, Na pewno nie lubię kierowców, którzy jeżdżą z nadmierną prędkością, e, bo uważam, że ulica nie jest od tego. Mnie sport e, bardzo dużo nauczył, bo całą swoją e, tą energię, którą miałam, po prostu pożytkowałam sobie na torze. W bezpiecznych warunkach, tam gdzie wiedziałam, że przede wszystkim nie uszkodzę nikogo, niczyjego samochodu, nikomu też krzywdy nie zrobię, tak? Jeżeli sobie, z- jeżeli zrobię cokolwiek, to tylko wyczynię z tym swoim samochodem, ale na torach, e, na zamkniętych tutaj mm, e, placach jest e, plus taki, że tak naprawdę też nawet jak wypadniemy z tej drogi, to ciężko, żeby e, cokolwiek się znalazło.